No cześć, tutaj Krakoos, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale i po dłuższej przerwie, ponieważ w zeszłym tygodniu zaniedbałem trochę World War Z, dziś już na samym początku tygodnia ruszam w pogoń, żeby w razie czego nadgonić i jeśli nie zrobię wyzwania, to będę miał jeszcze parę dni, żeby to naprawić. Dobra, co mamy w tym tygodniu w wyzwaniu? Wygląda na to, że tak, jest Nowy Jork i jedynymi modyfikatorami są słabości klasowe. Mamy trzy słabości klasowe. Nie możemy, znaczy możemy grać, ale będziemy mieć o 50% mniej zdrowia i będziemy zadawać 50% mniej obrażeń, jeśli wybierzemy następujące klasy: lekarz, kombinator i siekacz. Czyli moim ulubionym siekaczem ostatnio, raczej się tutaj nie będę wybierał. No to w takim razie wybiorę może droniarza. Droniarz tutaj chyba będzie pasował jak ululał. No i nie, żeby nie przedłużać, kim możemy zagrać? Może... A, ktoś już jest. Dobra, to zostaniemy Arnetą. I jedziemy. Dobra, ruszamy Arnetą do boju. Czyli tak, mamy droniarza.
Army's hitting them hard.
Wyzwanie generalnie dość proste jest.
Where are you hiding?
Dobra, damy to komuś. Drugiego drona. Będzie nas chronił.
The Hudson's right in front of us, but it's blocked.
Gotta find another way.
We're neutralized.
Okej.
Yeah, fits like a glove.
Jest bandaż, super. No, myślę, że ten kompaktowy PM jest lepszą bronią na początek niż karabin zwiadowczy. Dobra, to już mam. To wezmę w razie problemów.
Too dangerous out here. We need cover.
We got warehouses on the right. Down this ramp.
No dron będzie swoje robił, na pewno w tym wyzwaniu będzie chronił.
Looks like a cargo terminal.
Nie mówię.
It will be safer inside.
Droniarz jest ok. Wiadomo, że to nie jest ta klasa co siekacz, ale też nie dopuści do mnie zombie. Znowu, jedyny, który może mnie dopaść, to chyba jest tylko moloch. Muszę z tym celowaniem coś poprawić, bo coś mi się rozregulowało.
This place must be a subway depot.
Crawling the Jeep. Nobody runs ahead.
Niektórzy pewnie zauważyli, że ostatnio na kanale się pojawiły dodatki do
One dead hazmat!
Dead Island 2 Sola, SOLA. Myślę, że jak wiecie, strasznie lubię gry o zombie i jak zobaczyłem, że się pojawiły dodatki, to
I found a passage under the tracks!
See any other way around.
zdecydowałem się zagrać.
Bye.
Przeciętnej jakości jest ta Sola.
We got no chance if they swarm down here.
Bez rewelacji. No a ostatni boss to już jest przegięcie. To już jest...
Down! Stay clear of the gap!
Gdzieś tam jest krzykacz.
Can't get lost down here. Look for any way out.
A ostatni boss to jest po prostu masakra.
Where are they coming from?
Podkręcili poziom niewiarygodnie. Trzeba przyznać, że ostatni boss w podstawowej wersji gry był strasznie słaby. I pewnie przez to twórcy stwierdzili, że a dobra, to w tym DLC-ku damy coś fajnego. Ale to, co nam zaoferowali, to jest masakra. Generalnie jest tak, że muszę zbierać takie kule,
Found a way out!
Got it!
ale żeby je zebrać, to muszę zabić kilkadziesiąt zombie, tak, które są jak gdyby przypisane do tych kul.
Hey, I'm reloading!
Tu widzę, że ktoś dołączył. Bez przerwy ściga mnie Niezniszczalny zombie. Nie mogę go zabić, dopóki nie zabiję tych wszystkich zombie, kilkudziesięciu wokół tych kul. I to jest... O, amunicja mi się kończy. No, i to jest faza pierwsza. Jak już oczywiście zniszczę, zabiję wszystkie kilkadziesiąt zombie, wtedy ten zombiak na chwilę robi się zniszczalny, że tak powiem. O, tutaj się... Trzeba tego...
Screamer!
Nie wiem, czy go zabiłem. Chyba tak.
Neutralized. Reloading!
No i takich faz jest co najmniej 4. I jeśli któreś gdzieś zginiemy, no bo łatwe to nie jest i zginąć jest bardzo prosto, zaczynamy wszystko od początku. Więc
I like it.
no, dali nam, dali czadu. Dobra, no ale tyle jeśli chodzi o Dead Island 2 i dodatek. Najgorsze, że nie mogę tego porzucić, że na przykład no stwierdziłem, no kurde, to za trudny jest ten boss, nie da się wrócić, muszę go pokonać.
Anything to slow them down.
<clears throat> Także spróbowałem już chyba 5 razy i raz byłem naprawdę blisko, tak mi się wydaje przynajmniej, ale nie na tyle, żeby przejść grę. O.
Get the train going.
One dead hazmat.
Przydałaby się wybuchowa amunicja, bo coraz więcej molochów się pojawia.
Auto turret set. Nice to have a little help, huh?
Hey! Get to the train controls and start it up!
I'm backing the train up a little. Give it some room.
She ain't getting up. Holy shit! Is that loud?
Nie mamy tutaj, widzę... Zwykle się tutaj lepsza broń pojawia. A tutaj... Co to jest? Karabinek sportowy. Dobra, no to zawsze coś.
Did everybody get some?
Я ж не пам'ятаю. Який сам перший Знаєш, що
You on board.
в тюрягу не грав з Для дітей. Це ще в якому ти класі був? В якому ти класі був? П'ятий клас? Ще старіше.
Dobra, ten zginął. Moloch. A, spadłem. Okej.
There's enough for everybody.
Train's rolled back.
Dobra, jest. Okej. Dobra, lecimy.
Somebody left the sewer grate open. I'm going in.
Guys, we gotta regroup before we move on. Take out that screamer!
Smells like death down here.
And those rotting Zeke aren't helping. We got a howler.
Co to? Jeden z... Kto to? Ale to bunko... Co się... Bunko się zrestartuje. O! Chodź, chodź, szybko. Dobra. Dało się przelecieć.
These tunnels empty to the river. We're close. Fresh ammo coming up.
Nie wiem dlaczego. Co tutaj mamy? Strzelbę. Nadal nic ciekawego nie ma, jeśli chodzi o broń.
Gotta be. When they spot us,
Rewolwer.
Get this.
fucking run.
Wolę mieć ten z tłumikiem. O, ten już poleciał. Kolejny gracz, który chce jak najszybciej zrobić wyzwanie.
They're coming through. Go, go!
You give them everything you got.
Ale z niejasnych przyczyn obudził wszystkich. I teraz będziemy się przebijać, ale nie, nawet jakoś poszło. Bunko została. Na razie wezmę ten.
From everywhere! Run!
Adios, you little fuckers. Let's get outside and get our bearings.
Tutaj zawsze coś jest. O, ja biorę to.
Yeah, looks like a... Jesus!
O, biorę to.
What the? They're bombing the street!
No to już jest dobrze. To
River's on the right.
już mam to, co chciałem.
Сьогодні на наступний
Street's abandoned.
Верхня фотка — це поза, знаєш,
It's not good.
Dobra, już powinno być ok.
як на...
А, да.
Типа, якщо не фотка, то вона така сама.
Auto turrets will chew us up.
Угу.
Ну, я не знаю, це, блядь, з якого года вона в цій позі
Ale mnie irytuje,
Gone.
фоткається постійно.
All gone. We're too late.
Який клас.
jakby nie mógł wyciszyć
Да, з якого класу вона фоткається з цими руками закладеними.
mikrofonu. O kurczę, to ten.
Типа, це з другої Америки одна і та сама поза.
Я не знаю,
Dobrze, że mam jednak tego.
Ну, ти теж це замітив, типа?
Ні, Ні, я не замітив, це ж не
One of ours is down.
Як я не замітив?
Ну, згадай її старі фотки.
Та не знаю, просто це поза, типа, шкільна для мене.
Ну да.
Типа всі в школі так стояли. Не то, що.
Ну, типа, і вона постійно її оце цю позу.
Can I get a med kit? All good.
Dobra, tutaj mamy dwie skrzynki. Co tutaj jest? Ok. Jest autowieżyczka.
Seconds.
Jest... Autowieżyczkę zawsze stawiam tutaj. Zawsze trochę chroni w kryzysowych sytuacjach.
There's a boat tied up here. It's just offshore. Code
Tu czasem jest ładunek wyważający, ale nie tym razem. Dobra, to już zebrał ktoś.
Code red has been detected en route to your position. All personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill.
Aha, tutaj też dużo było, widzę. Tylko już pozabierali.
Eyes over here. I thought he'd never go down.
Nie wiem, dlaczego ten gość się nie chce wyleczyć. Gra chyba na zasadzie...
Thank you.
Look, over here.
Ale ciekawe, bo ja mam jeden
Hey, look at this.
dostępnego drona i nie mogę wysłać. Chyba że ten gość, który ma drona, on... Aha, dobra. Bo on się zmienił z bota w gracza i przejął drona. Okej, no to teraz to ma sens. Cały czas próbowałem mu wysłać mojego drona i nie działało. Dobra, uruchamiamy to chyba. Nie? A, ten gość tam pięknie.
Eyes over here.
Dobra, jak to wygląda?
We're wide open here. Dig in.
Kurczę, nie mam konta na niego. No nie mam jak. Nie wiem, gdzie muszę wyjść, żeby... No, wychodź, wychodź. Może... Ej, gdzie jest mój dron? Kurczę. Gdzieś... Co się stało z moim dronem? Został tam na górze. <laughs> O co to chodzi? Czemu mój dron został tutaj? No jak? Dobra. Zginął już, czy nie? O, idzie Moloch. Okej. No nie ma to jak ogień na molocha. Tutaj gdzieś była wyrzutnia, no właśnie.
Okej, już idę.
Fall back to the top!
Dobra. No, teraz mam drona. Ej.
One of ours is down!
No dobra, no wyzwanie bez historii niezbyt trudne. Myślę, że na trudnym poziomie też do zrobienia jeśli gracze, byłoby 4 graczy od samego początku, to tutaj spokojnie można na trudnym się pokusić, wybrać sobie jakąś klasę, która nie jest na liście tych osłabionych i spokojnie. Myślę, no droniarz tutaj jest ok, miotacz kul na pewno. Miotaczem kul tutaj można by dużo dobrego zdziałać, a ponieważ pod koniec są obrony, można też tym, który ma miny, jak najbardziej. Dobra, no to dzięki za oglądanie. O dziwo, wyzwanie w tym tygodniu zaliczone, pozytywne, także fajnie, a ja już niedługo zabieram się za wyzwania dzienne, na które już teraz zapraszam. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!